Siemka, miałem dzisiaj łowić na taką cykadę 20-gramową Admiral z JMC Adventure, ale nie wziąłem wędki light. Miałem taką wędkę Kinetic i mam tylko ultralighta. Zapomniałem kompletnie o niej, więc odpada, a chciałem bolenia dziś połowić. Trudno, połowimy na woblerki, spróbujemy na klenia oraz na jig-riga jakiegoś okonia. Wychodzimy i łowimy tutaj. Aha, jak tu poziom wody się podniósł. Kurczę, jak to jest prawie równe z tamtymi murkami. Dobrze, czas oddać pierwsze rzuty. Jest około jakoś 6 rano. Trochę późno dzisiaj przyjechałem. Chciałem dużo wcześniej, no ale nie udało mi się. Ogólnie łowię na woblera, na którego kiedyś klenia złowiłem, więc może coś uderzy. Fajnie by było. Coś już złapałem. Ogólnie jest strasznie ciepło. W nocy normalnie, ogólnie mam na sobie bluzę, bo jest lekki wiatr. Tutaj wieje, ale tak to normalnie tam, gdzie wiatr nie wieje, to bez bluzy. Krótki rękawek. Jest tak ciepło. 15 stopni w nocy, więc mówię, kurczę, co tak czepie. Ale tu zielska jest. Muszę przejść gdzieś tu obok. Jak tu prawie wylewa. Tyle wody to ja jeszcze tu nie widziałem. Porośnięte to tu na maksa jest. Za głęboko schodzi ten wobler, trzeba zmienić go. Strasznie głęboko schodzi. Dobra, spróbujemy na klenia, takiego bardziej powierzchniowa, ale ja tym pewnie za daleko nie zarzucę. A nie, poleciało całkiem, całkiem. Więc fajnie. Dobra, czas założyć jig-riga. Dobrze, spróbujemy sobie na jig-riga. Na takiego oto, nie wiem, kiełcz jest, czy to co to. Nie wiem dokładnie. Znowu nie spojrzałem na nazwę tej przynęty, ale mam tu założony 7-gramowy wolframowy ciężarek, dosyć dużo. No ale tutaj rzeka taka dosyć jest rwąca, a chcę, żeby to pod nie chodziło. No i plus taki, że to poleci daleko. No jak widzicie, aż tam prawie na drugą stronę poleciało.
Zmieniam na ciężarek 5-gramowy, ponieważ, no nie wiem, jakoś jest moim zdaniem za ciężki i moja przynęta jakby traci pracę przez to. I założę sobie, a na początek damy takiego białego robaka, zobaczymy, czy coś siądzie na to, czy nie. Taki robaczek, robal biały, jak nie, to potem zmienimy kolor. No i powrót do woblerka. Zobaczymy, co woblerkiem tu się zdziała. Kurczę, jak ja lubię na te woblery łowić. Ulubiona przynęta moja, woblery. Coś ryba nieaktywna, choć ciepło dziś było, bardzo ciepło w nocy. I cały dzień ma być ciepło i wczoraj było ciepło, a ryba coś nie jest aktywna. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje w sumie. No trudno, nic na to nie poradzę. Widzowie, mam rybę. W końcu. Coś uderzyło i mam rybę. Oj, widzowie. Piękny okonek. W końcu, po półtorej godziny tu jestem. Jakoś tak. I w końcu udało się złowić pięknego okonia. <laughs> O kurczę, myślałem, że już nic nie złowię. Już tyle tu czasu jestem. Ach, widzowie, próbowałem wszystkim. I tymi tantami, i larwami, i robakami. I nic, nic, nic. Aż w końcu się udało. Się udało złowić okonia. Pięknego. Ja sobie go zmierzę. Z tego względu, że no wydaje się całkiem duży. A może ponad 20 ma. Może ma, może nie. Spójrzmy ma. Ile on ma? No, ma 27 cm, więc zajebiście. Taki okonek, super, w końcu, w końcu coś. Dobra, widzowie, pięknie, pięknie. Cieszę się mega, w końcu, w końcu rybka. Ach, wypuszczam ją tutaj. Super poszło, 27 cm okoń, mega się cieszę. Kurczę, już miałem takie zwątpienie naprawdę, już mówię, no nie, no co ja tu robię, nie? Że znowu przyjechałem i znowu nic nie bierze, nie? I już naprawdę miałem zwątpienie, że nie, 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 że będę jechał do domu, no bo co tu po mnie, jak nic się nie dzieje, nie? Ale w końcu, w końcu uderzył. Czyli po prostu wystarczyło zmienić na KTH Easy Shiner, naturalny kolor, taki biały, biało-oliwkowy z brokatem i ryba się skusiła. Czyli można powiedzieć, że trafiłem w gusta ryby. Dokładnie. Dobrze, może uda mi się jeszcze jednego złowić. Może. O kurczę, jeszcze bym zerwał, zapomniałem odpuścić kabłąka. Zapomniałem kabłąka otworzyć. Może właśnie już teraz gorąco się robi w bluzie, jest dla mnie za gorąco. Może właśnie teraz ryba odpali okonek. Może to właśnie teraz jest godzina ich. Nie wiem, w sumie tam po drugiej stronie widzę, że coś zaczyna się dziać. Ale też może być tak, widzowie, że To był ostatni po prostu dzisiaj. Po prostu nic nie bierze dzisiaj. Jest taka pogoda, taki dzień i ta ryba po prostu przypadkiem już wzięła, po prostu się skusiła. No ale będę próbował, zobaczymy. Może jeszcze coś się uda. Jeśli się uda, to znaczy, że trafiłem w to, co ryba chce. I próbowałem również różne metody zwijania, że na przykład stop and go, zatrzymywałem, podbijałem, no naprawdę. I nawet po prostu z tą przynętą już to próbowałem. Było różne, no ale zadziałało klasycznie, czyli lekkie drgania. Tak podbijam, 4 sekundy poczekam, aż opadnie, podbijam tak lekko paluszkiem, o blank dotykam i czekam. I to najlepiej zadziałało. 2 godziny tu być prawie i dopiero jedna ryba. No. Nie jeden już by dawno zwątpił i pojechał do domu. Siedzi, siedzi. Nie. To zaczep. No, zaczep. Myślałem, że coś wzięło. Wiatr zaczął już większy teraz wiać. No, już tak się zmieniło trochę. Pogoda się zmienia. Może zaraz pójdziemy tam na pierwsze to miejsce i stamtąd zobaczymy. Dobra widzowie, idziemy. Idziemy tam przy samochodzie porzucać. Pozmieniamy tam trochę przynęty. Popróbujemy. Raczej tą samą techniką rzutu i prowadzenia, bo działa, ale mam tu jeszcze takiego tak innego Keitecha, inne kolory. Myślę, że ten niebiesko-żółty zda egzamin tutaj. Spróbujemy na ten perłowo-fioletowy z niebieskim. Będziemy próbować po prostu, nie? Dobrze widzowie, wziąłem ja taki pieniek, siadam ja na nim tutaj i rzucam. I próbuję coś złowić. Ale tutaj głośno zaczyna się robić. Prace budowlane i tym podobne. No trudno. Może uda nam się jeszcze choć z jednego okonia złowić i fajnie będzie. Będzie można jechać do domu. Ale jeszcze wiecie co? Spróbuję jeszcze połowić na obrotówkę po prostu. Mam obrotówkę akurat w rozmiarze 0 i 1. Takie bardziej pstrągowe, ale może coś się skusi. Sprawdzimy sobie. Zapomniałem wziąć ze sobą przynętę. Ale zaczyna grzać słońce. O kurczę. O, coś walnęło tam. Coś się dzieje, ale z powierzchni. O, drugi raz zaatakowało. Coś się dzieje, ale ja tam ledwo co widzę. Ja tam w sumie nic nie widzę. Nie, zapomniałem dzisiaj okularów, wiecie? Dosłownie nic tam nie widzę. Ale coś tam się działo, wyskoczyło, więc może. Znowu coś tam copnęło. Wiecie co? Jak tak, to ja zmienię na woblerka powierzchniowego i może mi coś capnie. W sumie jak w tam zielsku to wszystko tam się dzieje, to ja i ten pieniek przyniosę i tam ja usiądę tak samo. A może w dodatku tego chrząszcza założę? Zobaczę, jak on się sprawdzi tutaj. A może nóż widelec właśnie na niego tu weźmie. Sprawdzimy, czy on w ogóle doleci. Postaram się wyrzucić tam, gdzie ryba brała. W sumie to leci.
Wam powiem, że coś może z tego i będzie. Nie wiem, gdzie to spadło za bardzo. Dobra, widzę. A na luzie tam dolatuje. Kurczę, to tam, gdzie ta ryba brała. To, że ja tej przynęty nie widzę, więc tylko jakby drgam nią. Ale to ryba ma wiedzieć, gdzie ona jest. Dobra, teraz coś takiego mam. Zobaczymy, czy tam dorzucę gdzieś. No i czy coś będzie brało na to. Wątpię raczej, że nie dorzucę za daleko tym. Raczej tak będzie. No, nie jest tak źle w sumie powoli teraz zwijać. Może coś z tego będzie. No i czas na zmianę. Widzowie, mała aktualizacja. Zmieniłem na ten kolor 7-gramową mam Wolfram. Tu taki perłowo-fiolet róż z niebieskim. Keitech. Siedzę sobie tutaj, nie? Rzucam, rzucam. Już 4 godzinki tu jestem. No ale coś nie poddaję. Było jakieś przed chwilą uderzenie. I może jest szansa, że coś wyciągnę podobnie. Ale coś małego musiało brać, bo takie 4 uderzenia poczułem i puściło. Może za szybko zaciąłem. No nic. Łowię dalej. Może coś się uda złowić niedługo. Jest ryba, zmieniłem gumkę i w końcu coś siadło. Ah! Znowu fajnie jest. <laughs> 1,5 godziny minęło i następny okoń na czarno-biało-srebrną gumę. Kurczę. No, piękny okoń. Nie no, wyczekany. Zajebiście, Jezu, jak ja się cieszę. Spójrzcie tylko sobie. Jest 9:19, czyli 25 minut minęło od ostatniego, nie no, <laughs> czasu, kiedy nic nie było, ale kiedy złowiłem rybę, to nie pamiętam. Godzinę? Godzinę 20, ale jest następny okoń. Pięknie. Pięknie, kurczę, znowu on ma jakieś takie, no, z 27 centymetrów jakieś, coś około tego. Czy zmierzymy? A zmierzę tego, czemu nie? Czyli teraz siadł kolor, czyli coś podobny do tamtego, widzicie? Tamten kolor straciłem, był trochę podobny, tylko tego czarnego nie było, a tu czarny zadziałał. No to ciekawe. Mam miarkę, tak szybko sobie zobaczymy, czy jest większy, czy nie. Nie, 25 centymetrów, takie. No, będzie 25. Powiem wam, widzowie, trochę cierpliwości, trochę kombinowania, zmian przynęt, kolorów i działa. Coś oddaje. Fajnie, fajnie, jest okonek. Drugi. No już jestem na łowisku 4 godziny. 4 godziny już jestem pełne. No i powiem wam, że no Dwa okonie, takie 1,25, drugi 27. Czy to dobrze? Raczej słabo, nie? Ale jak dla mnie, chociaż coś. Dobrze, że chociaż coś się dzieje. Więc jak dla mnie to jest dobrze, powiem wam. I znowu te same prowadzenia, bo już naprawdę próbowałem, rzucałem i po prostu, wiecie, jak najdalej wyrzucałem, tam się starałem pod drugą stronę, nie? I ściągałem przynętę i zatrzymywałem ją, no wszystkiego próbowałem i w końcu siadło. Po prostu te prowadzenie co zawsze, czyli na dno, podbijanie takie, zwijanie luzu, czekam do 4 sekund, odliczam i znowu podbijam tak 4 razy leciutko, zwijam i w kółko tak. I tak mija czas, dosyć długo, taki jeden rzut zajmuje, nie wiem, tak minuta, 2 minuty średnio. Nie no, minuta, dosyć cierpliwie trzeba czekać, no ale działa, najważniejsze. Dobra, próbujemy trzeciego ogarnąć, a już miałem się zwijać do domu. Dobra, siadam sobie, ja i oczekuję na następnego pasiaka. No widzowie, jest już 9:44, rzucam obrotóweczkami, takimi jedyneczkami, zerówkami. I w sumie to nic się nie dzieje. Wiecie, oczekiwałem, że ryba będzie dosyć bardzo aktywna po tym, że wczoraj było ciepło. Noc była bardzo ciepła i do tego ranek był ciepły i dzisiaj jest ciepło. Oczekiwałem, no to wiecie, to wtedy sprzyja dla tej ryby, żeby ona żerowała. No ale nie wiem, co się dzieje, czemu tak się dzieje. No wiecie, no złowiłem te dwie ryby, no ale jaki to czas? 4-5 godzin, więc to jest długo. Ja powinienem w 30 minut, w godzinę złowić tę rybę, a nie 5-4 godziny. No ale nic nie zrobię. Tak to już wygląda. Ale przynajmniej były dwie rybki, nie jedna i nie zero, więc trzeba się cieszyć. Teraz tą takiego woblerka spróbuję. W sumie on za głęboko nie schodzi, tak jak do góry będę wędkę trzymał, to będzie git. Może coś się uda na niego, nie wiem, już po prostu wszystkiego próbuję. Idę ja gdzieś trochę dalej. Zobaczę, może jak stamtąd porzucam, to trochę lepiej będzie. Stąd? A mogę i stąd porzucać nawet. Podejdę ja tutaj jednak i stąd porzucam parę rzutów i chyba będę jechał do domu. Już mi gorąco strasznie jest. Ach, trzeba coś zjeść, bo nic do jedzenia nie wziąłem. Śniadanie jadłem, ale to śniadanie jadłem o 4:30. 4:30? Tak, jak 4:30, 4:40 śniadanie wpadło. No, a już jest 10. Nic nie powiem, trochę głodny się zrobiłem już. Ale jeszcze chęć na trzecią rybkę jest. Mam okonia. Udało się, widzowie. W samą końcówkę okonek złapał się. <laughs> O kurczę, czy taki mały okoń na takiego woblerka? No nieźle, ale fajnie, fajnie. Się udało.
Następna rybka, trzecia, jest trzecia. Widzowie, trzecia ryba jest. Więc cel spełniony. Miały być 3 ryby i są. Więc można jechać do domu. Dobrze widzowie, taki oto okonek się skusił. 10 cm może ma, może trochę więcej. No nie wiem, fajnie. Jest trzecia ryba. <laughs> O, super, super. No się cieszę, mega, mega jest. No i git, kurczę, czego tu więcej chcieć, nie? 3 ryby złowione. Dobra, lecimy po czwartą, może czwarty weźmie. Dobra, leć, leć, wracaj do wody. Siebie już go nie ma. Akurat z tego co wiem, na ten zbiornik, tutaj na tę wodę, ten kolor się sprawdza dobrze. To jest tak, że zawsze szczupaki brały na ten kolor. I dobra, jednak mój plan się nie sprawdzi, bo tu są roboty. Ogólnie wiem, że tu jest zakaz wstępu, bo są prace, ale na te betony chciałem tam podejść, tam w nurt porzucać, może boleń akurat by się skusił. No ale jak tu są prace, to nie będę przeszkadzał i nie będę wchodził tam. No i ogólnie jest zakaz łowienia, nie? Pod zakaz bym wchodził. No ale trudno.